Mieszkańcy od samego początku są przeciwko budowie C P K. Tak zdecydowali w referendum w Baranowie i zdania nie zmienili do dzisiaj.
Po pierwsze, ten syndrom jest znany na świecie, nazywa się to N I M B, not, not in my backyard, nie na moim podwórku. Wszyscy chcemy mieć dobre drogi, koleje, połączenia lotnicze, ale tak, żeby to wybudowane było nie u mnie, nie tak blisko mnie, tylko tak kawałek dalej, u sąsiada. I to zrozumiałe, ludzkie, mm, trzeba z bardzo dużym zrozumieniem podchodzić do tego rodzaju postaw, ale one po prostu zawsze będą. To po pierwsze. Po drugie, oczywiście wokół tak dużej inwestycji powstały, powstaje cały szereg układów interesów. Na przykład właściciele bardzo dużych obszarów, terenów, no liczą na to, że jeżeli wystarczająco wzburzą mieszkańców, jeżeli napędzą im stracha, no to może druga strona negocjacji zmięknie i będzie skłonna nieco więcej za te obszary zapłacić. Dlatego zaproponowaliśmy program dobrowolnych nabyć, żeby znacznie szybciej, znacznie wcześniej niż zazwyczaj w projekcie inwestycyjnym dać możliwość, dać szansę, jeżeli ktoś by chciał sprzedać, zbyć swoją nieruchomość, cena dla niego byłaby satysfakcjonująca, albo być może ją zamienić na ekwiwalentną, to żeby mógł z wieloletnim wyprzedzeniem już planować sobie życie, przeprowadzić się, zamknąć swoje sprawy. To jest oferta skierowana do mieszkańców, dlatego chcemy, tak jak pokazuję na przykładzie, nabyć nieruchomości w sposób maksymalnie mało inwazyjny, maksymalnie przyjazny, ale, i to zawsze będę podkreślał, rzeczywiście zrealizować tę inwestycję, rzeczywiście ją zbudować. Ona jest dla Polski potrzebna, ona jest potrzebna dla naszych dzieci, dla naszych wnuków, po to, żeby Polska była bardziej konkurencyjna w międzynarodowej gospodarce, po to, żebyśmy mieli większy produkt krajowy, żebyśmy mieli miejsca pracy. Jesteśmy otwarci do rozmów, do konsultacji, żeby warunki, na których się odbywa, były maksymalnie przyjazne.